Jeden z naszych fanów na Facebooku, pan Łukasz, zapytał, czy możemy mu podpowiedzieć, w jaki sposób rozpoznać auto używane, ale powypadkowe.
Samochód bezwypadkowy. Te dwa słowa znajdziemy praktycznie w każdym ogłoszeniu sprzedaży używanego pojazdu. Samochody, które brały udział w kolizji lub wypadku, po prostu nie istnieją. Statystyki Motoraportera są jednoznaczne. W aż ponad osiemdziesięciu procentach ogłoszeń znajdziemy nieprawdziwe informacje o bezwypadkowej historii sprzedawanych pojazdów. Eksperci Motoraportera potrafią jednak rozpoznać prawdziwą historię auta.
Przede wszystkim podczas pracy eksperta sprawdzamy grubość lakieru miernikiem. Jest to taki pierwszy symptom, po którym możemy stwierdzić, czy auto miało jakąś przeszłość wypadkową. Zwracajmy uwagę na przykład na śruby. Zamontowane oryginalnie mają śruby polakierowane w lakierze takim samym jak lakier nadwozia. Kiedy były demontowane przez mechanika, często w tych właśnie miejscach widzimy ślady ingerencji.
Nieuczciwi handlarze jako bezwypadkowe sprzedają często naprawione tanim kosztem zupełne rozbitki.
Często jest tak, że uszczelki nie pasują idealnie, nie leżą we swoich wręgach. Z racji tego, że montowane są jako używane, łatwo poznać, że były ściągane, zakładane ponownie. Zwracajmy uwagę na oznaczenia samochodów. Można łatwo rozpoznać, czy są zamontowane w odpowiednich odległościach, równo, dobrze rozmieszczone.
Tanie i niefachowe naprawy oznaczają nie tylko pogorszenie własności jezdnych, kłopoty z podzespołami samochodu czy szybszą korozję. Takie samochody mogą być po prostu niebezpieczne.
Zwróćmy też uwagę na reflektory pojazdu. Często, kiedy dochodziło do lekkich stłuczek, sytuacja wygląda w taki sposób, że samo szkło, patrząc na reflektor z zewnątrz, jest całe, natomiast popękane są zaczepy, które są schowane pod maską. A tutaj zwróćmy na przykład uwagę na przedni zderzak i jego elementy. Grill, dolna część grilla, kratki wlotu powietrza, kierownicę wlotu powietrza czy atrapy halogenów. Widać wyraźnie, że coś tutaj się działo, są one zamontowane w sposób chałupniczy. Bardzo łatwo można zauważyć, że miały one jakąś przeszłość wypadkową.
Sprawdzenie samochodu pod tym kątem najlepiej zlecić fachowcowi. To on najlepiej oceni kondycję samochodu. Eksperci Motoraportera wiedzą, gdzie i jak patrzeć, by zajrzeć w przeszłość samochodu. Warto powierzyć im dokładne sprawdzenie pojazdu.
Łukasz, ten materiał był specjalnie dla Ciebie. Jeżeli Wy macie jakieś tematy, które Was interesują, piszcie, a przygotujemy je specjalnie dla Was.